Był rok 2014. W dzikiej części Patagonii, gdzie wiatry wieją z ogromną siłą, a chmury zasnuwają niebo, Chad Kellogg szykował się na kolejną przygodę, która mogła na zawsze przejść do historii. Jednak los miał wobec niego inne plany. Chad nie był zwykłym alpinistą. Dla niego wspinaczka nie polegała tylko na zdobywaniu szczytów. Każdy kawałek lodu, każda krawędź skały była dla niego jak cicha rozmowa z granicami własnego życia. A niewiele gór na świecie budzi tyle szacunku i strachu, co potężny Fitz Roy. Fitz Roy znajduje się w argentyńskiej Patagonii i jest jedną z najsłynniejszych gór tego regionu. Chociaż ma tylko 3405 metrów wysokości, co nie wydaje się imponujące w porównaniu do gigantów Himalajów, jest uważany za niezwykle niebezpieczny ze względu na kapryśną pogodę i ekstremalnie trudne ściany wspinaczkowe. Burze pojawiają się tam nagle, wiatry zmieniają kierunek bez ostrzeżenia, a każdy błąd może kosztować życie. To właśnie w tym nieprzewidywalnym miejscu Chad chciał zostawić swój ślad. Aby zrozumieć, dlaczego Chad podjął tę decyzję, musimy lepiej poznać jego historię. Od najmłodszych lat Chad był prawdziwym marzycielem. Zawsze chciał udowodnić, że można sięgnąć dalej, niż inni uważali za możliwe. W trakcie swojej kariery pobił niesamowite rekordy szybkości na słynnych szczytach, takich jak Mount Rainier czy Mount McKinley. Chad zasłynął z niemal niewiarygodnej wytrzymałości, ogromnych umiejętności i odwagi, która przyprawiała o dreszcze. Jednak jego życie poza górami również było pełne cierpienia. Kilka lat wcześniej Chad stracił swoją żonę, Larę Karenę Bitenieks-Kellogg, podczas lawiny, kiedy wspinali się razem. Ta strata złamała mu serce, ale jednocześnie go zmieniła. Od tamtej pory wspinaczka stała się dla niego czymś więcej niż pasją. Była sposobem na przetrwanie, na odnalezienie sensu w dalszym życiu. Być może to właśnie ta tęsknota za czymś większym zaprowadziła go do Fitz Roya w tamten lodowaty, lutowy czas. Chad nie był sam podczas tej wyprawy. Towarzyszył mu partner wspinaczkowy Jens Holsten, a razem zaplanowali coś naprawdę ambitnego. Przejście Aguja Guillaumet, Aguja Mermoz i Fitz Roya w jednej szybkiej akcji. Zamierzali zabrać ze sobą minimalną ilość sprzętu i wspinać się w stylu alpejskim, lżej i szybciej. Był to pomysł odważny, trudny i ryzykowny, dokładnie taki, jakie Chad lubił najbardziej. W dniach poprzedzających wspinaczkę pogoda wydawała się sprzyjać. Jednak jak to w Patagonii bywa, sytuacja mogła zmienić się w każdej chwili. Mimo tej świadomości postanowili działać, ufając swojemu doświadczeniu i przygotowaniu. W pierwszych godzinach wspinaczki wszystko szło zgodnie z planem. Chad i Jens pokonywali trudne odcinki z dużą wprawą. Każdy ruch Chada, każde uderzenie czekanem, każdy mocny krok po lodzie zdawał się mówić: to jest moje miejsce. Ale w Patagonii nieprzewidywalność jest normą. Nawet najbardziej doświadczeni wspinacze mogą zostać zaskoczeni. Kiedy zbliżali się do szczytu Fitz Roya, pogoda zaczęła się gwałtownie zmieniać. Wiatr przybrał na sile, temperatura spadła, a wysoko nad nimi zaczęły gromadzić się chmury burzowe. Takie sytuacje nie były dla nich nowością, ale wymagały szczególnej ostrożności. Mimo to Chad pozostawał zdeterminowany. Dla niego każdy krok był jak wypełnianie misji. Już nieraz patrzył śmierci w oczy i być może w głębi duszy akceptował fakt, że takie ryzyko jest ceną za życie pełne intensywności. Nie wiedział jednak, że tej nocy Fitz Roy wystawi go na ostatnią próbę odwagi. Tragedia wydarzyła się szybko i bezgłośnie, dokładnie tak jak Patagonia zwykła traktować tych, którzy odważą się ją wyzwać. Ale tę część historii odtworzymy razem teraz. A jeśli dopiero trafiłeś na nasz kanał i lubisz emocjonujące historie takie jak ta, zasubskrybuj nas. Dzięki temu pomożesz nam dalej opowiadać niesamowite przygody i zapewnisz, że jeszcze się spotkamy. A teraz wróćmy do historii. Chad Kellogg urodził się 2 września 1971 roku w małym miasteczku w stanie Wyoming w Stanach Zjednoczonych. Od najmłodszych lat czuł, że góry wzywają go w szczególny sposób. To nie była zwykła ciekawość. Miał w sobie wewnętrzną potrzebę odkrywania, przekraczania granic i mierzenia się z samym sobą. Jako dziecko Chad spędzał długie godziny, bawiąc się w lasach, wśród skał i nad rzekami. To właśnie tam wykształcił niesamowitą wytrzymałość i zbudował głęboką więź z naturą, która później stała się fundamentem jego życia jako wspinacza. Już w wieku 20 lat był całkowicie zakochany we wspinaczce szybkiej, technicznym alpinizmie i przygodach, na które niewielu miało odwagę się zdecydować. Na początku dorosłego życia jego kariera alpinistyczna nabrała niesamowitego tempa. Osiągnął imponujące sukcesy, ustanawiając rekordy szybkości na słynnych szczytach. Jednym z najbardziej spektakularnych osiągnięć było zdobycie i zejście ze szczytu Mount Rainier w Stanach Zjednoczonych w czasie zaledwie 4 godzin i 59 minut. Coś, co w tamtym czasie wydawało się niemożliwe do wykonania. Jednak Chad nie robił tego wszystkiego dla sławy czy nagród. Napędzało go coś znacznie głębszego. Dla niego wspinaczka była niemal czymś świętym, sposobem na poczucie jedności z czymś większym od siebie. Każde wejście było wyzwaniem dla ciała i próbą dla umysłu.
Chad wierzył, że życie należy przeżywać z pełną intensywnością, nawet jeśli oznacza to pogodzenie się z ryzykiem śmierci jako nieodłącznym elementem przygody. Dla niego niebezpieczeństwo było częścią prawdziwej wyprawy. Jednak nawet największa odwaga nie mogła ochronić go przed ciosami, jakie zadawało życie poza górami. W roku 2007 Chad doświadczył największej tragedii swojego życia. Jego żona, Lara Karena Bitenieks, również zapalona alpinistka, zginęła w lawinie podczas próby zdobycia Mount Wake na Alasce. Byli małżeństwem zaledwie od 2 lat. Strata Lary złamała serce Chada i brutalnie uświadomiła mu, że nawet najlepsze przygotowanie nie daje gwarancji bezpieczeństwa w górach. Po tej tragedii Chad przeszedł długi okres żałoby. Przyjaciele wspominali, że stał się zamknięty w sobie i milczący. Jednak, jak zawsze, odnalazł w górach sposób na przetrwanie bólu. Wspinaczka stała się jego drogą do szukania nowego sensu życia i zamiast unikać wyzwań, postanowił stawiać im czoła z jeszcze większą determinacją. W kolejnych latach Chad rzucił się w wir jeszcze bardziej ambitnych wypraw. Próbował zdobyć Everest bez użycia dodatkowego tlenu. Ustanawiał nowe rekordy szybkości na odległych szczytach i nie zapominał o jednym wielkim marzeniu – zrealizowaniu wielkiego przejścia Patagonii, połączenia kilku trudnych gór tego regionu w jednej ciągłej ekspedycji. To marzenie nie było przypadkowe. Patagonia, znana z ostrych szczytów i bezlitosnej pogody, symbolizowała dla Chada największe wyzwanie. Było to miejsce idealne do przetestowania wszystkiego, w co wierzył: techniki, siły psychicznej i odwagi, wszystkiego doprowadzonego do granic możliwości. Jednak w roku 2013 wydawało się, że jego sen może się zakończyć, zanim jeszcze na dobre się zacznie. Podczas szybkiej wspinaczki na Mount Everest Chad doznał poważnego upadku i ciężkich obrażeń. Dla wielu byłby to sygnał, że czas się wycofać. Ale Chad był inny. Każdy cios traktował jak kolejną okazję do udowodnienia własnej siły. Po wielu miesiącach rekonwalescencji wrócił do swoich planów z jeszcze większym zapałem. Pod koniec roku 2013 Chad rozpoczął przygotowania do nowej wyprawy do Patagonii. Tym razem miał u swego boku zaufanego partnera, Jensa Holstena, młodego wspinacza, który również kochał szybkie i techniczne wspinaczki. Wspólnie opracowali ambitny plan – przejść w jednej akcji Aguja Guillaumet, Aguja Mermoz i Fitz Roy, zabierając ze sobą tylko to, co niezbędne, bez ciężkich obozów. Była to odważna strategia, wymagająca szybkości, precyzji i, przede wszystkim, ogromnego zaufania między nimi. Chad wiedział, że to będzie ryzykowne. Wszyscy wiedzieli. Fitz Roy to nie tylko trudna góra, to prawdziwe pole testowe dla odważnych. W ciągu kilku minut niebo może zasnuć się czarnymi chmurami, przynosząc wściekłe burze.
Jego niemal całkowicie pionowe ściany granitowe pokryte śniegiem i lodem sprawiają, że nawet najbardziej doświadczeni alpiniści zastanawiają się dwa razy. W Patagonii nie wysokość jest największym zagrożeniem. Najbardziej przeraża nieprzewidywalność natury, z wiatrami osiągającymi prędkość ponad 200 km na godzinę, które w jednej chwili mogą zmienić wszystko. I to właśnie przyciągało Chada Kellogga. Dla Chada prawdziwy sens życia rodził się w niepewności, w ryzyku, w momentach, gdy wszystko mogło pójść nie tak. Przed rozpoczęciem wyprawy Chad i jego partner Jens z uwagą śledzili każdą prognozę pogody. Wiedzieli, że będą mieli bardzo małe okno czasowe, może od 24 do 36 godzin, aby ukończyć całą trasę, zanim kolejna burza ogarnie region. Na świecie jest niewiele gór, które budzą taki respekt jak Fitz Roy. Dla wspinaczy to symbol najwyższego poziomu trudności i odwagi. Dla Chada w lutym 2014 roku było to coś więcej. Był to moment spełnienia wielkiego marzenia. Nagroda za lata wysiłku, planowania i miłości do gór. W końcu długo wyczekiwane okno pogodowe się otworzyło. Nie było to wymarzone bezchmurne niebo. W Patagonii to prawie niemożliwe. Ale było najlepsze, na co mogli liczyć przez długi czas. Nie było czasu na wahanie. Musieli działać szybko i z maksymalną precyzją. W dniach poprzedzających wspinaczkę Chad dokładnie przeanalizował każdy szczegół strategii. Zamierzali zabrać tylko najbardziej niezbędny sprzęt, wystarczający, aby zapewnić bezpieczeństwo, ale na tyle lekki, by nie tracić szybkości. Opracowali także alternatywne trasy na wypadek nagłej zmiany pogody. Ustalili, że komunikacja musi być ciągła, bo w tej sytuacji szybkie myślenie było równie ważne jak dobra technika wspinaczkowa. Chad zawsze był obsesyjnie nastawiony na minimalizowanie ryzyka. Wiedział, że w Patagonii nawet drobny błąd może kosztować wszystko. Ale wiedział też, że bez względu na przygotowanie, ostateczną decyzję zawsze podejmuje natura. Wspinaczka rozpoczęła się nad ranem, w lodowatym zimnie. Wiatr gwizdał między granitowymi wieżami, próbując zrzucić nawet najbardziej pewnych siebie wspinaczy. Najpierw wspięli się na Aguja Guillaumet, ostry szczyt, pełen ekspozycji. Posuwali się szybko, korzystając z resztek dobrej pogody. Następnie ruszyli na Aguja Mermoz, mierząc się z odcinkami mieszanymi, lodu i skały, gdzie każdy ruch musiał być perfekcyjny.
W czasie wspinaczki Chad wyglądał, jakby był u siebie. Każdy, kto na niego patrzył, widział nie tylko umiejętności, widział prawdziwą pasję. Każde uderzenie czekanem, każdy krok po zamarzniętych szczelinach były wyrazem całego życia poświęconego poznawaniu tajemnic gór. Po pokonaniu dwóch szczytów dotarli do podstawy Fitz Roya. I to właśnie tam zaczynała się najtrudniejsza część. Fitz Roy to gigantyczna ściana litej skały. Aby zdobyć szczyt, trzeba opanować jednocześnie wiele technik. Wspinaczkę po skale, lodzie i śniegu. Na każdym kroku pojawiały się nowe wyzwania, zmieniając krajobraz niczym nieskończona układanka. Chad i Jens wiedzieli, że czas działa przeciwko nim. Słońce zaczynało nagrzewać skały, a w Patagonii oznacza to, że lód zaczyna się topić. A gdy lód się topi, niebezpieczeństwo rośnie jeszcze bardziej. Chad i Jens wybrali stosunkowo prostą linię podejścia na szczyt Fitz Roya. Była to trasa znana z efektywności, ale również z ogromnych zagrożeń, silnych wiatrów, ryzyka spadającego lodu i lawin. Było to ryzykowne rozwiązanie, ale wiedzieli, że konieczne. W miarę jak wspinali się wyżej, pogoda zaczęła się zmieniać. Na horyzoncie pojawiły się małe, postrzępione chmury pędzące z zawrotną prędkością. Z każdą minutą robiło się coraz zimniej. Oddychanie stawało się trudniejsze. Każdy krok wymagał jeszcze więcej siły. Ale Chad trwał nieugięty. Później Jens opowiadał, że Chad wydawał się w pewnym rodzaju magicznego stanu, skupiony, spokojny, jakby stał się częścią samej góry. Wyglądało na to, że w tamtym momencie Chad odnalazł to, czego zawsze szukał. To niewidzialne miejsce, gdzie życie i śmierć niemal się stykają. Im bardziej zbliżali się do końcowej grani, tym większe było napięcie. Ostatnie odcinki wymagały wspinaczki po kruchym lodzie i luźnych skałach, zdradliwej mieszance, która mogła się zawalić w każdej chwili. Około godziny 15 zatrzymali się na naturalnej platformie, niewielkim schronieniu osłoniętym przed silnym wiatrem. Tam omówili, co zrobić dalej. Światło dzienne powoli gasło, a zimno stawało się jeszcze bardziej przenikliwe. Trzeba było podjąć decyzję. Spróbować zdobyć szczyt jeszcze tego dnia i schodzić po ciemku, czy wycofać się i spróbować ponownie rano. Żadna z opcji nie była bezpieczna. Schodzenie w ciemności mogło być śmiertelnie niebezpieczne, ale biwakowanie zawieszonym na ścianie góry bez odpowiedniego sprzętu na mroźną noc również niosło ogromne ryzyko. Chad zasugerował, by kontynuowali. Wierzył, że mają jeszcze dość sił, by osiągnąć wierzchołek i zacząć schodzić, zanim noc stanie się nie do zniesienia. Jens się zgodził. I tak ruszyli dalej. W miarę jak wspinali się ostatnimi metrami po skale i lodzie, wiatr przybierał na sile. Podmuchy były tak gwałtowne, że trudno było utrzymać równowagę.
Mimo to Chad nie zawahał się ani na chwilę. Jego determinacja była tak silna, że robiła wrażenie nawet na Jensie. Około godziny 17 obaj w końcu stanęli na szczycie Fitz Roya. Na górze wydawało się, jakby cały świat się zatrzymał. Wiatr wył nieustannie. Niebo miało zimne, niemal metaliczne kolory. I przez krótką chwilę Chad się uśmiechnął. To był moment, o którym marzył całe życie. Potwierdzenie, że żył wiernie swoim pasjom, stawiając czoła wszystkiemu, co było konieczne. Ale w górach dotarcie na szczyt to dopiero połowa drogi. Największe niebezpieczeństwo często czyha podczas zejścia. Na Fitz Roy zejście jest prawie tak samo trudne jak wspinaczka. Chad i Jens zaczęli przygotowywać zjazdy na linach. Zjazdy z wykorzystaniem naturalnych punktów zakotwiczenia w skałach. Obaj doskonale znali ten proces, ale wiedzieli, że każdy ruch musi być perfekcyjny. Planowali zejść już przemyślaną trasą, korzystając z pewnych punktów asekuracyjnych, aby jak najbardziej skrócić czas ekspozycji na niebezpieczeństwo. Gdy organizowali kolejne etapy zejścia, los w ciszy przygotowywał swój cios. Chad właśnie montował kolejne stanowisko, kiedy z górnej części ściany spadł kamień. Najprawdopodobniej oderwał się na skutek szybkiego topnienia lodu pod wpływem popołudniowego słońca. Głaz trafił Chada bezpośrednio. Uderzenie było potężne. Jens w szoku nie zdążył nawet zareagować. Cios był tak mocny, że Chad odniósł śmiertelne obrażenia niemal natychmiast. Tam, na lodowatych zboczach Fitz Roya, przy wyjących wiatrach i bez świadków poza samą górą, Chad Kellogg odnalazł swój ostateczny los. Człowiek, który całe życie przesuwał granice możliwości, nie został pokonany przez błąd czy brak przygotowania, ale przez nieprzewidywalną siłę natury. Odnalezienie i sprowadzenie ciała Chada było niemożliwe. Miejsce, gdzie wszystko się wydarzyło, było odległe i bardzo wystawione na działanie żywiołów. Pogoda zmieniała się tam zbyt szybko. Każda próba ratunku byłaby śmiertelnie niebezpieczna. Jens, załamany i samotny, musiał znaleźć w sobie siłę, by zejść z góry. Niósł nie tylko plecak na plecach, ale także ciężar straty wielkiego przyjaciela i bohatera. Gdy dotarł z powrotem do bazy, wyczerpany i zdruzgotany, został przyjęty z szacunkiem i troską. Nikt go nie oceniał, nikt nie żądał wyjaśnień. Wszyscy wiedzieli, że tam, w górach Patagonii, każda utracona dusza staje się cichym hołdem dla odwagi tych, którzy odważyli się żyć naprawdę. Wiadomość o śmierci Chada Kellogga rozeszła się po świecie wspinaczkowym niczym gwałtowny wiatr przecinający doliny. Trudno było w to uwierzyć.
Chad, ten, który tyle razy pokonał niemożliwe, przeżył upadki, lawiny, straszliwe burze, a nawet niewyobrażalny ból po stracie żony, teraz odszedł. I to właśnie na górze, która symbolizowała wszystko, co kochał najbardziej. Ryzyko, dzikie piękno i brutalność natury. W Stanach Zjednoczonych, gdzie Chad był podziwiany za swoją imponującą drogę życiową, wiadomość o jego śmierci wywołała szok. Przyjaciele, partnerzy wspinaczkowi i fani, którzy widzieli w nim legendę, nie kryli smutku. Dla wielu Chad był czymś więcej niż wspinaczem. Był żywym obrazem przezwyciężania przeciwności i odwagi. American Alpine Club, bardzo szanowana organizacja, oddała mu hołd słowami: Chad Kellogg był siłą w środowisku wspinaczy. Jego pasja, oddanie i nieustępliwy duch inspirowały pokolenia. Jego brak będzie głęboko odczuwany. Jens Holsten, przyjaciel, który towarzyszył mu w ostatnich chwilach, również zabrał głos publicznie. W jego słowach mieszały się ból straty i ogromny podziw. Chad był wyjątkowy, nie tylko ze względu na siłę czy umiejętności, ale także ze względu na światło, które w sobie nosił. Wspinanie się u jego boku było jak dotknięcie czegoś większego od nas samych. Wszystkie relacje, które pojawiły się później, pokazywały to samo. Chad był postrzegany jako człowiek głęboko etyczny, hojny i niesamowicie zdeterminowany. Nie wspinał się dla sławy czy nagród. Wspinał się, by odnaleźć głębszy sens, by prawdziwie połączyć się z dziką naturą. Śmierć Chada wywołała także trudne pytania w świecie wspinaczki. Czy warto ryzykować wszystko dla pasji? Jak daleko można się posunąć w dążeniu do spełnienia marzeń, narażając życie? Chad doskonale znał te ryzyka i je akceptował. Dla niego prawdziwe życie oznaczało zmierzenie się z nieznanym, nawet jeśli cena mogła być wysoka. Ale może dla Chada życie bez przygód było równoznaczne z brakiem życia. Hołdy dla Chada napływały z każdego zakątka świata. W Leavenworth, w stanie Waszyngton, gdzie Chad mieszkał, przyjaciele i wspinacze organizowali czuwania i spotkania, aby go upamiętnić. Ludzie dzielili się historiami, zdjęciami i listami. Nie tylko, by przypomnieć jego osiągnięcia, ale przede wszystkim, by świętować jego hojne serce i radość życia. Nawet w mediach społecznościowych, które często są powierzchowne i ulotne, pojawił się prawdziwy mur szczerych hołdów. Zdjęcia Chada, uśmiechniętego na szczytach gór, walczącego z burzami czy przygotowującego się do nowych wypraw, rozprzestrzeniały się, zawsze opatrzone słowami wdzięczności. Dla wielu młodych wspinaczy Chad stał się symbolem. Nie tylko odwagi, ale także uczciwości i szacunku. Nigdy nie szukał skrótów. Nigdy nie pozwalał, by ego dominowało nad górą.
Dla Chada każdy krok był pełen szacunku, każdy partner wspinaczkowy obdarzony był zaufaniem, a każde wyzwanie podejmował z pokorą. To właśnie ten szacunek, bardziej niż rekordy, które ustanowił, na zawsze zapisał Chada w sercach tych, którzy kochają góry. Lata później przyjaciele nadal oddawali mu hołd, organizując wyprawy na jego cześć, zdobywając szczyty, o których Chad marzył i podtrzymując płomień kogoś, kto w przygodzie odnalazł sens istnienia. Fitz Roy pozostał niezmieniony. Burze nadal smagają jego zbocza. Wiatr wciąż wyje pomiędzy granitowymi wieżami. Czas płynie nieubłaganie, tak jak zawsze w wielkich górach. Ale dla tych, którzy znają historię Chada Kellogga, Fitz Roy nigdy nie będzie już zwykłą górą. Będzie miejscem świętym, w którym wspomnienie odwagi, pasji i całkowitego oddania życiu pozostanie na zawsze. Chad odszedł tak, jak żył, przekraczając granice, podążając za marzeniami i wierząc, że niektóre pragnienia są zbyt wielkie, by je zatrzymać. Jego historia pozostaje wiecznym przypomnieniem, że wartość życia nie mierzy się liczbą przeżytych lat, ale intensywnością, z jaką wybieramy, by przeżyć każdą chwilę. Chad nie szukał medali ani oklasków. On szukał czegoś większego. Chad nie dążył tylko do zwycięstw czy rekordów. Tym, czego naprawdę pragnął, były te rzadkie, magiczne momenty, kiedy człowiek przestaje być tylko ciałem i kością, a staje się częścią samego wszechświata. Chwile, w których strach, ból i zmęczenie znikają, a pozostaje tylko czyste, intensywne uczucie prawdziwego życia. Chad doskonale znał te niebezpieczeństwa. Wiedział, że za każdym razem, gdy wspinał się na górę, grał trudną partię ze śmiercią. A mimo to zawsze wybierał, by iść naprzód. Wybierał, by zaakceptować cenę, którą czasem trzeba zapłacić za wielkość, bo dla niektórych, takich jak Chad, życie bez przekraczania własnych granic po prostu nie jest życiem. Historia Chada Kellogga nie jest tylko smutnym pożegnaniem. To potężne przypomnienie. Przypomnienie, że wielkie marzenia zawsze wiążą się z ryzykiem, że prawdziwa odwaga to postawić na szali wszystko, co się ma i wszystko, czym się jest, bez żadnych gwarancji. Chad żył tak, jak mało kto ma odwagę żyć. I odszedł, robiąc dokładnie to, co kochał najbardziej, w jednym z najpiękniejszych i najbardziej dzikich miejsc na ziemi. Być może w głębi duszy wszyscy tego właśnie szukamy. Nie tylko przemykać przez życie, ale żyć tak intensywnie, by nawet po naszym odejściu nasza historia wciąż inspirowała tych, którzy przyjdą po nas. Bardzo dziękuję, że byłeś z nami do końca tej opowieści. Jeśli Ci się podobało, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień. To naprawdę pomaga nam w tworzeniu kolejnych poruszających historii dla Ciebie. Do zobaczenia w następnym filmie.